Bardzo dziękuję, że mam okazję być z Państwem. Zbliżamy się już do końca tego panelu poświęconego przemysłowi cztery zero. Myślę, że po sugestywnej prezentacji pana doktora Jankowskiego, tego, co już się dzieje, po, po, po przedstawieniu rozwiązań konkretnych, konkretnych use case'ów czy, czy przypadków, mówiąc po polsku, wdrożeń. Myślę, że u wszystkich Państwa to, co przed chwilą Pan powiedział, pojawia się pytanie, czy wejście w ten przemysł cztery zero jest e, nieuniknione? I chyba z tych dyskusji wynika, że tak, że po prostu przemysł cztery zero jest czymś, co staje się, można powiedzieć, pewnego rodzaju normalnością. A z drugiej strony pytanie, w jaki sposób w ten przemysł wejść? Czy można wejść łatwo, czy można wejść w sposób, można powiedzieć, tak z marszu? Jakie są potrzebne przygotowania? W dwa tysiące szesnastym roku pojawiło się coś, co nazwaliśmy Inicjatywą na Rzecz Polskiego Przemysłu cztery zero, inicjatywą, która stanowiła ruch społeczny i na bazie tego ruchu instytucje rządowe włączyły tę inicjatywę do swoich działań. Powstało przy Ministerstwie Rozwoju, a później przy Ministerstwie Przedsiębiorczości i Technologii zespół do spraw transformacji i ten zespół wypracował między innymi koncepcję tego przedsięwzięcia, które nazywa się Fundacja Platforma Przemysłu Przyszłości. I można powiedzieć, że naprawdę bariery, które stoją na drodze do przemysłu cztery zero, są bardzo, bardzo poważne. Ja pozwoliłem sobie pogrupować je w, takie, w takich czterech perspektywach. Perspektywa rynek, perspektywa otoczenie, perspektywa technika i perspektywa człowiek. Ten, ta ostatnia perspektywa być może najtrudniejsza. Ale popatrzmy na przykłady z poszczególnych perspektyw. Struktura łańcuchów wartości, która w przemyśle cztery zero jest, ma charakter sieciowy. Powiązania są bardzo elastyczne i bazują na wzajemnym zaufaniu. Pytanie, czy struktura naszych łańcuchów, łańcuchów dostaw już dojrzała do tego, żeby tworzyć tego typu rozwiązania sieciowe. Innym elementem, na który chciałem zwrócić uwagę, jest Są środki związane z przygotowaniem kompetencyjnym. Założenie w działalności Platformy jest takie, że Platforma będzie prowadziła programy przygotowawcze dla liderów zmian, dla liderów przemysłu cztery zero, czyli osób, które będą tymi, można powiedzieć, rozpoczynającymi procesy w swoim zakładzie. Nie można takich zmian narzucić z zewnątrz. Te zmiany muszą wynikać z potrzeby, z przeanalizowania i powinny być przygotowywane przez osoby, które będą uczestniczyły w tych akademiach. Uczestnik akademii będzie jako pracę końcową przygotowywał strategię zmiany pod okiem mentora we współpracy z całym zespołem, który będzie prowadził ten program. Czyli to jest coś, co powinno pozwolić w sposób systematyczny podchodzić do, do y, zmian z, z mocnym, znaczy z bezpośrednim włączeniem beneficjentów do tego procesu. I teraz te elementy to z jednej strony kształtowanie nastawienia, o którym mówiłem, ale z drugiej strony wspomaganie zmian i w efekcie doprowadzenie do tego, że powstanie ten ekosystem przemysłu przyszłości. I proszę Państwa, i to jest to, czego sobie wzajemnie życzmy i zapraszam do tworzenia tego ekosystemu. Dziękuję bardzo.